Ach, cudownie jest być na tyle bogatym, że wszystkie problemy rozwiązujesz nową willą.
<laughs> Jest idealny. <laughs> A, czekaj. Tomka zapomniałem. Jezus, Tomuś, no wychodź szybciej, chodź. Zobacz ten dom fajny. Jaki fajny, hop.
Malować nawet nie trzeba.
No, no, no.
O Jezu, witajcie, daj.
Witamy!
Dobry, dzień dobry, dzięki, dzięki.
Dobra, dobra, proszę. Witam.
O Jezu, o cześć, a ty będzie z nami mieszkał teraz?
Jaki wentylator w ogóle też piękny, naprawdę.
Tak. Cześć, cześć. Nie no, patrz, jak tu jest pięknie, jaka przestrzeń, ale ten żyrandol?
Te obrazy do zdjęcia, bo do dupy są.
Nie no, do dupy totalnie, oczywiście, jest ceremonia.
Patrz, patrz na tą sypialnię, kochanie.
Boże, no super!
<laughs> Naprawdę, to będzie piękny dzień, proszę państwa.
W ogóle widziałeś, jak słońce wyszło.
O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
O, dziękuję, dziękuję.
Synek, jak tam w ogóle?
Fajnie, tylko obudziłem się rano bez śmigiełka i szkoda mi trochę, bo to moja ulubiona czapka.
A dom jak ci się podoba w ogóle?
Fajny jest, ale wydaje mi się, że jest...
No, no, widzę, widzę, no zły numer jest.
Słuchaj, musimy lecieć do pracy. Jak coś, to cały dzień z nianią spędzisz. Z gospodynią, znaczy. No, miłego. W drodze. Jaki szofer?
Chyba nie powinienem tam wchodzić.
Nie, no bez gada. Synek? Co jest?
Nie uwierzycie, co się stało!
Nie, ty nie uwierzysz! Niedziela, dzisiaj sobie do pracy, kurwa.
No może o coś powiedzieć! Nie, tam był... Tam był taki... Czarny...
Co ty, synek?
Wszystko dobrze.
Nie wygłupiaj się.
Z niedzielki korzystamy, co?
Dawaj, bo niedziela kurde jest zmarnowana przez te głupotę.
Nie słuchają cię, prawda? Chodź, ja ci pomogę. Chodź. To.
Oni mnie nie słuchają, ja naprawdę coś widziałem.
Wiesz, rodzice tacy są. Jestem tutaj ja. Ja cię zrozumiem. Kiedyś, kiedyś, kiedyś dawno temu też widziałam takie rzeczy. I wiesz co? Jest tutaj jeden duch. I wiem, jak się go pozbyć.
Ja.
Na ogrodzie znajduje się skrzynia. Tam znajdziesz podpowiedź. Mam nadzieję, że będziesz pierwszą osobą, której się to uda. Trzymaj, kochany.
Ale... Ja nie toleruję laktozy. Skrzynia. Skąd znaleźć skrzynię? O. Latarka. Muszę pokazać gosposi. Gosposi, to są latarkę!
Przepraszam. Mój mąż kochał tą latarkę. I nie żyje już od 40 lat.
Synek, tutaj masz pilota od klimatyzacji. Góra to jest do góry temperatura, tutaj w dół. Rozumiesz, co to jest temperatura?
Śpij dobrze, wprowadzki to ciężki temat.
No, jak coś, to krzycz.
No i gaś światło, bo oszczędzamy na prądzie, no.
Dobranoc!
Dobranoc.
O. Dobra.
Na ogrodzie znajduje się skrzynia. Tam znajdziesz podpowiedź.
Latarka.
Tylko nie to światło.
Ty, to działa. Baba też znika.
Czemu ty jesteś zaszczany? Baw się troszkę ciszej.
Mamo, tato, pokonałem ducha i gosposie.
Ech, będzie trzeba zatrudnić kolejną.
Ale ja nie toleruję laktozy.
Daniel, błagam cię.
Nie, robię szok.
To jest szok?
Trzeba skorzystać jeszcze z niedzielki, co?
No oczywiście. Tu iść. Cisza.
Stop! Stop!
Julita!
Sam się rozśmieszyłem.